Cześć! Dzisiaj przygotowałam dla Was filmik o pielęgnacji ust. Każda kobieta chce mieć piękne, zdrowe usta, a niestety nadeszła jesień i mamy problemy z wysuszaniem, z pękaniem. Dlatego też dla Was jest ten filmik, aby poznać takie szybkie, łatwe triki, co możecie zrobić, aby te usta wyglądały pięknie i zdrowo. Skóra naszych ust jest bardzo delikatna, jest narażona na czynniki zewnętrzne, takie jak pogoda, wiatr, słońce. Bardzo szybko się przesusza, pęka, jest naprawdę delikatna, dlatego musimy ją chronić. Usuwać ten martwy naskórek, wygładzać usta, nie obgryzając tego martwego naskórka. Jak się go pozbyć? Najważniejsze, aby wykonywać peelingi ust. Często o nich zapominamy, robimy peeling twarzy, robimy peeling całego ciała, cieszymy się tym jedwabistym dotykiem naszej skóry, a omijamy usta, jakoś nie wyobrażamy sobie, żeby jak nakładać peeling w ogóle na usta, jest to taka mała przestrzeń na naszej twarzy, więc po prostu o niej zapominamy. Jeżeli wpadniecie w nawyk peelingowania ust za pomocą szczoteczki do zębów, po szczotkowaniu swoich zębów codziennie rano, wystarczy taką mokrą szczoteczką poszczotkować również delikatnie swoje usta. Nie dość, że będą one się wydawały większe, ponieważ poprawicie ukrwienie w tych ustach, to pozbędziecie się właśnie tego martwego naskórka. Tylko pamiętajcie, że nie należy ich zostawiać po peelingu po prostu same, należy je nawilżyć. Jeżeli jesteście w domu, to możecie skorzystać z tego starego sposobu naszych babć, nakładania miodu po prostu na usta. Jest to zdecydowanie słodka i bardzo przyjemna pielęgnacja ust. Peelingi, wracając do nich, możecie oczywiście tworzyć sobie nawet swoje własne. Jeżeli szczoteczka wydaje Wam się zbyt ostra, możecie stworzyć sobie peelingi za pomocą właśnie w połączeniu miód z cukrem lub z kawą. Możecie się naprawdę bawić. Mnóstwo jest takich receptur domowych, gdzie możecie zrobić naprawdę przyjemne peelingi. Polecam właśnie bardziej te słodkie rozwiązania. Sól może podrażnić jeszcze popękane usta, nakładanie na nie soli to nie jest dobry sposób, ale kawa jak najbardziej, ona jest bardziej delikatna, Cukier już jest troszkę ostrzejszy, ale się też rozpuści. Nie jest to nieprzyjemny peeling. W połączeniu z tym, co lubicie. Może to być oliwa z oliwek, może to być miód lub jakiś inny taki kremowy balsam, który zmyjecie i no nie będziecie się obawiać, że coś się stanie z waszymi ustami, dostaniecie jakieś alergii. Z tym miodem to jest naprawdę fajna sprawa, natomiast nie wyjdziecie z domu za bardzo mając miód na ustach. Możecie to zrobić, ale z doświadczenia wiem, że on się bardzo szybko zje, szybko się wchłonie i no niestety długo tą pielęgnacją się nie będziemy cieszyć. Dlatego warto inwestować w pomadki ochronne. Jest to w sumie najtańsza taka forma pielęgnacji ust. Pomadki naprawdę nie są drogie. Naprawdę warto taką mieć. Wystarczy nałożyć odrobinę pomadki, balsamu ochronnego na usta, a później możecie nałożyć dodatkowo jakiś kolor. Jeżeli chcecie sobie zrobić czerwone usta lub jakiekolwiek inne, to możecie to zrobić nakładając na taką pomadkę, a macie tą pewność, że usta są w dalszym ciągu chronione i pielęgnowane. Ja Wam pokażę trzy takie pomadki, w zasadzie dwie, ale mam w rączkach trzy po prostu w różnych odcieniach. Pierwszą pomadką jest pomadka ochronna z filtrami UV 30 SPF, czyli bardzo mocna, wysoka ochrona. Jeżeli nie tylko w wakacje, pamiętajcie, że słońce atakuje nas przez cały rok, a śmiało mogę stwierdzić, że najbardziej atakuje nas zimą. Kiedy jedziemy sobie na przykład na nartach, jesteśmy na wysokich szczytach, jest pięknie ośnieżona ziemia i słońce po prostu odbija się dwa razy. Najpierw pada na nas od góry, a później odbija się jeszcze dodatkowo od śniegu i atakuje naszą twarz podwójnie. Jesień jest bardzo ciężkim okresem dla naszych ust, ponieważ najbardziej cierpią. Później zimą właśnie z tego wiatru, z zimna, ze słońca również cierpią, ale teraz po prostu one po tym lecie jakoś nie potrafią się przestawić, więc dbajmy o nie, po prostu dbajmy. Mam tutaj dla Was jeszcze dwie pomadki. Są to pomadki również ochronne, ale dające kolor. Kolor bardzo delikatny, bo są to białe pomadki. Oczywiście białe, one nie dają koloru, dają tylko takie delikatne rozświetlenie, ale mają opalizujące drobinki w sobie. Firma Avon posiada trzy takie pomadki w swojej ofercie, ale te najbardziej po prostu lubię. Jest to odcień bronze i odcień pink, czyli różowe opalizujące drobinki i No może brązowe to one nie są, ale złote, czyli ładnie podkreślające również opaleniznę. Ja w tych pomadkach tego typu po prostu byłam zakochana, jak byłam nastolatką. Wtedy zimą kochałam taki look, do teraz zresztą go bardzo lubię, ale jest on taki bardzo dziewczęcy, taki odświeżający, zmrożony delikatnie, czyli takie połyskujące usta i taki rozświetlający, bardzo gdzieś połyskający tylko cień na powiekach, delikatnie wytuszowane rzęsy. Bardzo lubiłam taki efekt. Ja Wam pokażę może tą pink, w odcieniu pink pomadkę, jak ona wygląda na ustach. Niby koloru nie daje, ale tym bardziej tutaj w lampach takich, wiecie, studyjnych, w świetle dziennym, ona mieni się na taki róż i wygląda, jakby miała delikatne, takie jasne, różowe usta. Fajny jest taki efekt, bardzo fajny. Nie tylko dla nastolatek, jak widzicie, można wyglądać świeżo, ładnie w każdym wieku i dodatkowo chronić swoje usta i nawilżając je przez cały, cały rok. Na dzisiaj to już by było na tyle. Dajcie znać w komentarzach poniżej, jakie Wy stosujecie metody pielęgnacji ust. Czy są to po prostu pomadki ochronne lub macie jakieś takie sprawdzone sposoby, domowe receptury, które przekazujecie sobie z pokolenia na pokolenie w Waszej rodzinie. Jestem naprawdę tego bardzo ciekawa. Pamiętajcie również, że codziennie na naszym kanale pojawiają się nowe filmiki. Zachęcam do obserwowania i do subskrypcji kanału. A na dzisiaj to już by było na tyle. Mam nadzieję, że zobaczymy się w następnym filmiku. Pa, pa!